Witam wszystkich dekowiczów w Wigilię, świątecznie, Christmas Special. Nadchodzi, <clears throat> przepraszam, nadeszło rozwiązanie problemów Wiedźmina. No niestety hardkorowe, jak to mówi Dawid. Musiałem zakupić wersję, bo jest akurat w promocji na Steama. I wyobraźcie sobie,
Siedzi diabeł na dachu, pędzi gorzałkę po fachu. Co upędzi, to wypije, rano od kaca z bólu wyje.
<laughs> musiałem to dosłuchać do końca. Słuchajcie, więc tak, <clears throat> jak pamiętacie z ostatniego odcinka, były dwa patche do wersji Next Gen. Ja tą posiadałem z Epica i tam pokazywałem, że gra jest no średnio grywalna na ustawieniach niskich.
Na czymś zupę trzeba ugotować.
I miała tutaj w tym miejscu, w tej wiosce pierwszej, w tym białym sadzie, no miała, wiecie, 20 klatek na wbieganiu. Teraz patrzcie, jest ponad 40. Co się zmieniło? Zmieniło się to, że jest to wersja przede wszystkim Steamowa. Mamy tak. I przede wszystkim zmieniły się zdecydowanie ustawienia. <clears throat> Także dla tych, którzy mają wersje gogowe albo epikowe przez Heroika, no to niestety, ale nie ma innego rozwiązania na tą chwilę. Zobaczcie, teraz jesteśmy tak FSR na jakość. Skalowanie wyłączone, czyli jak gdyby nie mamy ułatwienia utrzymywania tego framerate'a. Okluzja możemy sobie włączyć, jest włączona. Odbicia na wysokie. Rozmycie wyłączone, drugie rozmycie bloom możemy sobie włączyć. Głębie. Nie wiem, powiem wam szczerze, głębia wyłączona, dlatego że to pokazywałem na ostatnim materiale, wtedy ten jest pierwszy plan jak gdyby zaznaczony, natomiast drugi plan jest rozmyty, tam drzewa i tak dalej, więc jak on jedzie na płotce na przykład, to te drzewa w oddali, ten horyzont jest lekko rozmyty. Dla mnie to jest na minus, ale to kwestia preferencji oczywiście. Aberracja możemy włączyć. Jest włączone, winietowanie włączone, promienie, light shafty włączone, soczewkowanie możemy włączyć. Worksy tylko są wyłączone, bo to wiecie, to jest mały ekranik, to nic nie daje, wydaje mi się. I resztę mamy wysokie. I tak jak widzicie, mamy, jest pięknie. Teraz jeszcze jedną rzecz zobaczę, bo wydaje mi się, że oni poszli w inną stronę trochę, jeżeli chodzi o saturację.
Bardzo inną. Zobaczcie, to są standardowe ustawienia Steam Deckowe. Jest tak szaro-buro, nie? Znaczy, wy to widzicie, trochę saturacji macie w postprocesie dołożonej, natomiast <clears throat> ja to widzę na ekranie, że to jest takie trochę przymulone.
Lubisz świerszcze? Gryziesz czy połykasz?
Połykam. Więc ja tą saturację lubię sobie trochę podkręcić. I ten świat jest od razu taki, wiecie, żywszy, nie? Jest całkiem fajnie. Dobra. Przejedźmy się, bo mamy tu zapolować na gryfa. Dosłownie króciutki odcinek będzie. Zobaczcie, jak to będzie wyglądać. No, jest zupełnie inaczej w tej chwili. Nie ma już problemów z dropami. To zostało zlikwidowane, że tak powiem, w drugiej części patcha, który przyszedł niedawno. To już przestało być problemem. I teraz mamy... Czekajcie, bo ja tutaj tak będę trochę tego biegał. Nie mamy już tego problemu z tymi czkawkami, które były.
Rzeczka, złote kłosy. Urocze miejsce i w sam raz na zasadzkę.
Teraz już tego nie ma, więc jest super.
Innego bym nie wybrał. To jak, gotowy?
Wszystkie jak gdyby bolączki zostały, kurczę, zlikwidowane.
Zaczynajmy. Powiedz, trochę wcześnie na
Nie.
Więc bardzo się z tego cieszę.
zimowanie.
Natomiast no niestety musiałem kupić wersję Steamową.
Tak. A przy okazji zimowania przyjeżdżasz w tym roku?
Chciał, nie chciał. No ale teraz już mam je praktycznie wszędzie, Wiedźmina, tego Goty. On nie jest w tej chwili drogi, bo wiecie, promocje na Steamie zaczęły się 22.
Może w towarzystwie.
I w tej chwili mamy go z wersję Goty za 30 zł, więc jeżeli ktoś jeszcze nie ma,
Dość.
to powiem wam, że warto wziąć. Tak jak widzicie, jest walka, mamy 45 klatek. Ptaszysko jest wredne. No, mam tą kuszę, ale ja zawsze mam problem, jak to używać. Czekajcie, igni, tak? Dobra. Także widzicie, no wygląda zupełnie inaczej. Ten świat teraz Wiedźmina jest malowany. Jest taki zabieg zrobiony, wydaje mi się.
<clears throat> Tego malowania świata. Wtedy był taki bardziej rysowany, taki surowy bardziej graficznie. Teraz te rzeczy, one nabrały pełności. Ten świat, te kolory, to wszystko, to otoczenie nabrało takiej pełności. Jest takie jakby grubsze, nie wiem, jak wam to dobrze wyjaśnić. W każdym razie wygląda to świetnie. Wygląda to dużo lepiej niż tamta grafika. Vesemir nie nadąża. O, ale mnie sieknął. Dobra, no i zobaczcie. No cudo, te światełka, teraz ten blumik jest i w ogóle zupełnie inny. Czekajcie, nie to, bo... Dobra, pogadanka. Tu wszędzie już byliśmy, także ja będę w następnych odcinkach gdzieś poza kadrem nagrywał od momentu, kiedy robimy fabułę. Bo wreszcie da się to zrobić, powiem wam. Jestem naprawdę wreszcie zadowolony z tego. Co tu możemy zrobić? Tu mamy jakość, rozmycie. Możemy bloom wyłączyć jednak. Aberrację wyłączmy, winietowanie wyłączmy, szafty zostawmy, soczewkowanie wyłączmy. No i tutaj możemy hery włączyć. Myślę, że da radę. Zobaczcie, <clears throat> 36 klatek i to są... Ten framerate nie ma czkawek, tak jak nawet na tej starej wersji były czkawki. Po prostu były. W tej chwili jest wszystko płynnie. Myślę, że te spokojnie można sobie wyłączyć te, wiecie, te włosy, bo to jednak dużo obciąża, mało daje optycznie dla nas. No i to w zasadzie tyle na dzisiaj. Tak widzicie, świat wygląda tak, całkiem fajnie. Jedźmy sobie teraz kawałek, sobie przejedźmy, jest piękna pogoda. Zobaczcie, wiatraczek ładnie się kręci.
Teraz wolniej.
No, powiem wam, że jest dużo lepiej. Jest dużo lepiej. Ten framerate jest stabilny. Zobaczcie, teraz mam 30 jeszcze ostatni raz. Parę klatek, 30 parę mamy podczas jazdy. Wyłączmy tylko te włosy jeszcze, które niepotrzebnie włączyłem. I zobaczcie, mamy od razu praktycznie 10 klatek więcej. No, jest bardzo dobrze w tej chwili, ale to mówię, to no niestety rozwiązaniem
Zatańczmy.
Rozwiązaniem jest niestety, stety albo niestety zakup wersji Steamowej. Nie wiem, czy to jest kwestia budowania shaderów tej bazy, nie mam pojęcia. W każdym razie na dzień dobry dostajemy dużo, dużo więcej. W następnym odcinku pokażę Wam porównanie Cyberpunka, bo Cyberpunka mam też z Epica. Cyberpunka mam też z Epica, a kupiłem znowu kolejną wersję na Steamie. Także myślę, że jutro to będzie pierwszy dzień świąt, zobaczycie porównanie, takie też krótkie porównanie jakości. Znaczy porównania nie będzie bezpośredniego, natomiast będzie pokaz nowej wersji z Cyberpunka, ustawień i tak dalej. Też tam Wam przypomnę, na jakich ustawieniach my przechodzimy fabułę i gdzie. Także do zobaczenia. Jeżeli nie mieliście, jeszcze raz powtórzę, jeżeli nie mieliście wersji Steamowej, to po patchach wersja Steamowa spokojnie 45 klatek na wysokich wszystko. I myślę, że tak spokojnie można grać, bo te ustawienia Uber niewiele dają. Niewiele więcej zyskujemy, natomiast tutaj, tak jak widzicie, 45-46 klatek można spokojnie na 40 zamykać i jest w pełni płynna rozgrywka i wygląda przede wszystkim świetnie w tej nowej wersji. Także polecam, spokojnych i wesołych świąt i do usłyszenia.